Dziadek świętej pamięci takie nosił, bardzo zdatne i przyjemne. Inna, inny trend może, yy, kolorowe spodnie, o. No to już cofamy się do średniowiecza, tak? Błaznowie i tak dalej, te sprawy. Dobrze, czyli to mamy sprawę ogarniętą. <laughs> Wracamy do technostresu. Co to jest? Może ktoś wie. O, jak na lekcji, jak na wosie. <laughs> Dobrze, technostres. No to może na takim przykładzie praktycznym. Yy, dano dziewczynie tablet yy, z, z nakazem wyszukania określonych informacji w ciągu tam dziesięciu minut. Tablet yy, wyłączył się po pięciu minutach. To jest doświadczenie z programu Newton z T V P dwa, bardzo polecam, popularny naukowy program. Dobrze, wracając. Yy, Po pięciu minutach tablet się wyłączył, dziewczyna nie zdążyła wyszukać odpowiednich informacji, potem pytano swoje odczucia dotyczące tego. Mówiła, że to było trudne do określenia, to była złość jakaś pomieszana z rozgoryczeniem. Nie wiadomo, co to było. I to jest właśnie technostres. To zjawisko dotyczące usterek i jakichś tam e, wad danego sprzętu elektronicznego, bo mózg człowieka to jest nadal ten mózg z epoki kamienia łupanego. My się nie różnimy niczym od tamtych ludzi. Człowiek rodzi się i, do, i dopiero nabywa odpowiednie umiejętności potrzebne mu do życia. Dlatego no, to by było na tyle. <laughs> Dziękuję ślicznie za uwagę i teraz zapraszam Miłosza.